Dagmara, która zgłosiła swoją rodzinę do programu, napisała, że jej rodzina jest wszystkim tym, co sobie wymarzyła. Napisała też, że nie wie, czy ma odwagę pokazać się całemu światu. Ja myślę, że trzeba koniecznie to sprawdzić. Na pokładzie 6 osób i czwórka dzieciaków, i w tym dwójka bliźniaków. Myślę, że będzie fajnie porozmawiać o tym wszystkim, o tych ich doświadczeniach. Wiem, że nie wszystkie były proste i łatwe. Jesteśmy w województwie zachodniopomorskim, gmina Osina. Widzę już chyba w oddali ich gospodarstwo, ich dom. To jest program Rodzina jest super.
Rodzina jest super.
Cześć! Cześć! Dzień dobry.
Cześć. Witamy Cię serdecznie w naszym domu.
Witam serdecznie, ale was jest trochę chyba za mało.
Ignaś śpi jeszcze.
A Ignaś śpi. Celinka, Dagmara, Michał, Emilka, Tomek.
<laughs> Witamy. Mamy dla Ciebie taki drobny prezent własnej produkcji.
Ojejku.
Robimy czasami w wolnych chwilach specjalnie dla Ciebie.
Wow. Dziękuję wam serdecznie. W ogóle dziękuję wam za zaproszenie.
Na zdrówko. Dziękujemy.
Poznajcie bohaterów tego odcinka. Dagmara, spełniona kobieta i mama. Tomek, oaza spokoju i cierpliwości. Emilka, najlepsza przyjaciółka mamy. Michał, niezwykły talent kulinarny. Ignacy bardzo lubi spać, no ale kto tego nie lubi? Oraz malutka Celinka, szczęście i radość wszystkich. Ta rodzina na pewno jest super.
Jak wam się żyje w takich pięknych okolicach?
Czyste powietrze przede wszystkim, dużo przestrzeni, ładne widoki, przyjemnie, atmosfera fajna, także tutaj jest nam chyba bardzo dobrze, wygodnie.
Co robicie na co dzień? Czym się zajmujecie?
Prowadzimy gospodarstwo rolne z żoną, tutaj razem wspólnie rodzinne. Pracujemy głównie, utrzymujemy się z ziemi, z pracy na roli, gospodarzymy tutaj na naszych ziemiach, uprawiamy zboża, ziemniaki, rzepaki.
Pomagamy chodząc do kur, zbierać jajka, tak mniejsze prace.
Spotkało waszych rodziców podwójne szczęście. <laughs> Jak się czuliście?
Tak, szczęście, kłopoty, tak.
<laughs> Kłopoty, podwójne kłopoty. Ale kłopoty to też szczęście, bo to też życie.
Mój mąż jak się dowiedział, że będą bliźnięta, najpierw było, że jedno, jedno, jedno. W 8. tygodniu ciąży okazało się, że jest jeszcze jedno, więc z tej radości chyba rozwalił parawan u lekarza. Ja będąc wtedy, mając 24 lata, będąc w ciąży, jak ktoś do mnie mówił, o jeny, bliźnięta, współczuję. To jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo wyrzeczeń, nieprzespanych nocy, a zarazem ogrom, ogrom szczęścia, tak? Fakt, że z tych pierwszych 2 lat dobrze, że miałam zapiski, które tam gdzieś po nocach sobie pisałam, bo niewiele pamiętałam, tak?
A macie coś wspólnego jako bliźniaki ze sobą? Coś czujecie, jakąś taką szczególną więź?
Teraz to może tak nie odczuwają tego, ale jak były małe, to Michał bardzo dużo chorował. Emilka to bardzo odczuwała, ona tego pewnie nie pamięta, bo była taka może jak Ignacy, ale jak zostawała w domu, to często gęsto było tak, że Emilka nie może spać, mówi, że ją boli. I akurat w tym czasie u niego się coś działo, tak? Także była ta więź taka.
Czy jest coś takiego u was w domu, w waszym życiu, co was tak bardzo mocno scala i buduje wasze więzi?
To są nasze niedziele chyba.
Niedziela jest dniem dla rodziny, że tak się wyrażę, i ją spędzamy, staramy się spędzić głównie w naszym gronie, w większości czasu bez dodatkowych osób, gości i tak dalej, żebyśmy właśnie mogli na różne tematy, rzeczy ze sobą razem porozmawiać, pobyć, tak.
My też bardzo lubimy z Emilą jeździć na kolonie, tak w gronie jakichś tam przyjaciół.
Czy się dogadujecie ze sobą?
Nie we wszystkich sprawach na pewno, ale w większości tak. Musimy, po prostu siadamy, tłumaczymy nasze obydwie opcje, strony i dochodzimy do jakiegoś porozumienia.
Ale pamiętacie ten pierwszy czas, te pierwsze randki, to zauroczenie, zachwycenie, poznawanie siebie, różne pytania. Jak się wtedy czuliście? Czy pamiętacie jeszcze ten czas?
Takie wspomnienia wracają trochę jak bumerang, jak nieraz człowiek sobie przypomni albo obejrzy zdjęcia, albo jest jakaś sytuacja, która przypomina o tym, to ja pamiętam dobrze.
Dobrze się rozmawiało większość tematów i to uczucie z dnia na dzień narastało, było coraz większe i doszło do tego momentu, że stwierdziliśmy, że będziemy razem ze sobą parą.
Tomek, oświadczyłeś się. Co czułeś wtedy i co sprawiło, że podjąłeś taką decyzję?
Czuje człowiek miłość, no, chęć założenia może rodziny, bliskości drugiej osoby, wsparcia jakiegoś, pomocnej takiej duszy.
Ale czy razem marzyliście o tym, żeby założyć rodzinę? Czy chcieliście mieć po prostu dzieci?
Tak.
Tak.
Chcieliśmy mieć piątkę dzieci. Takie było założenie.
Takie było założenie.
Ale razem wspólnie chcieliście, ja chcę piątkę, ja chcę piątkę?
Tak, tak. To znaczy to szło po prostu w rozmowie, że chcę mieć dużo dzieci i później padło pytanie, no dużo to ile to jest? Dla jednego jest dużo dwoje, dla drugiego więcej, nie? I ja mówię, że ja to bym chciała mieć tak 4-5, a Tomek mówi, no 5 w sumie by było idealnie.
Pojawiły się bliźniaki, minęło wiele lat.
Bliźnięta jak się urodziły, to przez pierwsze 3 lata ja powiedziałam, że nie chcę mieć więcej dzieci. <laughs> Później jak już zaczęły chodzić do przedszkola, do zerówki, człowiek tak trochę odetchnął, to stwierdziliśmy, że chcemy mieć kolejne dzieci. No a że było powiedzmy ciężko, nie od razu nam się udało, to zajęło to jednak te 5-6 lat, zanim pojawił się Ignacy. I później kolejne 3, zanim pojawiła się Celinka.
Bo ty, Tomek, pochodzisz z pełnej rodziny. Dagmara, u ciebie było troszkę inaczej. Czy te doświadczenia twojego domu przeszkodziły ci w tym, żeby stworzyć szczęśliwą rodzinę?
Myślę, że nie. Mam nadzieję, że nie. Ja pochodzę z niepełnej rodziny, wychowywała mnie tylko mama, mnie i mojego młodszego brata o 12 lat. I ja zawsze marzyłam o tym, żeby dla swojej rodziny, w swoim życiu po prostu stworzyć pełną rodzinę, tak? Jak się poznaliśmy z Tomkiem, to rozmawialiśmy dużo na temat rodziny właśnie, jaka ona by miała być, jak miałaby wyglądać i jak już byliśmy pewni tego, że chcemy tego samego, to wiedzieliśmy, że po prostu nam się taką rodzinę uda stworzyć. Wiadomo, początki nie były najłatwiejsze, chociażby ze względu, że było właśnie dwoje dzieci na raz, ale w sumie cały czas dążyliśmy do tego samego, tak? Nigdy, nigdy Tomek, że tak powiem, nie hamował rozwoju naszej rodziny. Nigdy nie podważał mojego zdania, tak samo jak ja nie podważam jego zdania w wychowaniu dzieci, ponieważ w sumie nadajemy w tej kwestii na tych samych falach.
W życiu nie zawsze bywa kolorowo, łatwo i cukierkowo. Jak sobie wy radzicie z trudnością, bo nie wierzę, że ich nie macie.
Emilka kilka godzin po porodzie dostała odmy płucnej. W ogóle poród się zaczął dużo za szybko. 6 tygodni, ponad 6 tygodni przed czasem. I leżała 3 tygodnie na ojomie.
Ja na łojem mogłem wejść, a do syna, do góry, do żony mogłem dojść, ale syna nie mogłem zobaczyć. No i padło pytanie do lekarza prowadzącego, dlaczego, tak? Skoro do niej mogę wejść, dlaczego nie mogę zobaczyć syna? No i dostałem odpowiedź taką, że no, córka jest na ojomie, nie wiadomo co z nią będzie, czy w ogóle ze szpitala wyjdzie, a syn wiadomo, że ze szpitala wyjdzie, tak? I to był właśnie najgorszy moment, gdzie nie wiedzieliśmy, co będzie, tak? Takie
Że albo w tą, albo w tą, tak? Albo wyjdzie z tego.
pierwsze kilka godzin po porodzie była chwila radości i potem...
Dagmara i Tomek po trudnych doświadczeniach związanych z zagrożeniem życia Emilki jeszcze przez wiele lat toczyli walkę o zdrowie Michała.
Michał w wieku, nie wiem ile miał, 2 latka, 3 latka, jak zaczął chorować na przewlekłe zapalenie ucha środkowego.
Tak, 3 latka.
I zaczęliśmy szukać pomocy, ponieważ okazało się, że to jest tak poważne, że grozi, że może być, zmiany w jego mózgu mogą być nieodwracalne. Wtedy dostaliśmy się do Bydgoszczy, do pewnego profesora i on jak go zobaczył, to od razu w tym samym tygodniu wziął go do siebie na blok operacyjny i to była jego pierwsza operacja, miał wtedy 4,5 roku. 8 lat leczyliśmy go i dobrze, że trafiliśmy w takie ręce po prostu, gdzie ktoś to potrafił mu pomóc. Tak? Nie skończyło się na jednej operacji, tylko trzeba było zrobić 4, ale nie żałujemy tego, bo wiemy, że dzięki temu on może się dalej prawidłowo rozwijać i że zrobiliśmy to w odpowiednim momencie. Same operacje były trudne dla mnie, dla niego, on płakał, on krzyczał, on nie potrafił się z tym pogodzić, ale ja wiedziałam, że robimy to dla jego dobra. Aktualnie jest wyleczony, słuch wrócił, ponieważ przez jakiś czas nie słyszał i no jesteśmy zadowoleni z tego. Było to trudne, bo wiązało się z licznymi wyjazdami daleko, gdzie trzeba było zostawiać córkę, a z nim trzeba było tam być, trzeba było go uspać. Zazwyczaj było to na moim, <laughs> że tak powiem. To było moje zadanie, bo Tomek powiedział, że on się do tego nie nadaje, tak?
Tak, ja się do tego nie nadawałem.
Nie potrafi patrzeć, jak dziecko jest usypiane, jak dzieje mu się krzywda, jak cierpi.
Właśnie ja sobie wyobrażam siebie, że gdyby to dotyczyło mojego dziecka, to no Już po prostu mam takie ciarki, tak?
Ciężki temat.
Jakoś gdzieś tam mi poprzechodzą.
Tak.
To nie jest łatwe.
Nie było łatwo, też płakałam razem z nim, ale dałam radę, tak? A Tomek był zawsze z nami. Tomek jeździł ze mną do Bydgoszczy, był zawsze w tych najważniejszych, najtrudniejszych momentach, czyli w operacjach. Pomagał mi, wspierając mnie w każdej decyzji. I wiedziałam, że nawet jak coś się źle wydarzy, to zadzwonię, powiem i on mnie wesprze, pocieszy, wytłumaczy. Chociaż sam nie może przy tym być.
I ty, Tomek, co jako facet czułeś wtedy? Bo my, mężczyźni, mamy często coś takiego, że my musimy panować nad sytuacją.
Prowadząc gospodarstwo, mając rodzinę, faktycznie trzeba pracować, żeby żyć, żeby mieć pieniądze, ale w tym momencie właśnie człowiek zaczyna rozumieć, że te pieniądze nie do końca są potrzebne tak aż mocno, w tak dużej ilości, tak? Także w którymś momencie przychodzi taki moment, tak jak u mnie, gdzie już później nawet, gdy bliźniaki miały kilkanaście lat przed narodzeniem Ignasia, stało się tak, że te pieniądze człowieka już tak nie cieszyły, tak? Nie były tak potrzebne. Mieliśmy w miarę duże dzieci, które same się ogarniały, czy same odrabiały lekcje, trzeba było ich pilnować, wspierać jakoś, tak? Ale czy szły się umyć, mogły iść same. Mieliśmy dużo więcej wolnego czasu i człowiek zaczął odpuszczać bardzo mocno rozwój, czy to powiem, firmy, czy czegoś, bo już było, że tak powiem, wystarczająco. I wtedy też okazało się, że te pieniądze, myślę, że nie ma sensu brnąć do wielkich pieniędzy po to, żeby kosztem rodziny właśnie zaspokoić te potrzeby swoje finansowe. I na dzień dzisiejszy powiem szczerze, że gdy urodził się Ignaś i urodziła się Celina, od nowa się odzywa chęć pracy, motywacji i tak dalej, bo wiadomo, że trzeba, aczkolwiek już pogoń tego pieniądza w moim przypadku wiadomo jest, bo muszę utrzymać rodzinę, muszę jakiś byt zapewnić i żeby to wszystko funkcjonowało, ale nie jest to na takiej skali, że zrobić wszystko, żeby mieć nie wiadomo ile, na tyle, żeby starczyło na godne, normalne życie i żeby właśnie jak po tych chorobach, które były u naszych dzieci, żeby nas jako rodziców nie spotkało to, żebyśmy za szybko nie odeszli, tak? Ja mając 22 lata, mój ojciec też odszedł i brakuje do dzisiaj.
Ale macie takie wrażenie, że te trudne doświadczenia, które mieliście, jakoś mocniej zbudowały wasze więzi, jakoś tak bardziej je scaliły, że macie takie poczucie, że cokolwiek się wydarzy, jakkolwiek będzie pod górę, to wy będziecie zawsze silni razem.
No chyba tak, na pewno.
Na pewno, na pewno. To nie jest tak tylko, że po prostu to się wszystko zostawiło, że tak człowiek wyszedł ze szpitala czy z kliniki i poszedł do hotelu obok, bo nieraz myśląc, że wyszedłem, poszedłem gdzieś, nie widziałem tego, byłoby niby łatwiej, ale jednak nie, okazywało się, że chyba było gorzej.
Mhm.
<clears throat> Łatwiej było być chyba gdzieś tam z boku nich, jeszcze bliżej, tak?
Jakbyście mogli odpowiedzieć, czy warto zakładać rodzinę?
Po tym, co wiecie, tak? Po tych waszych doświadczeniach, czy drugi raz zrobilibyście to?
Na pewno byśmy to zrobili jeszcze raz i może nie czekalibyśmy tyle <laughs> z kolejnymi dziećmi, może by to jakoś troszkę, ale w sumie też jest fajnie. Też jest fajnie, bo jest wesoło, tak? Jest duża pomoc od bliźniaków.
No właśnie, bo macie teraz już dorosłe dzieci.
Tak.
Myślę, że mogę tak nazwać, tak nastolatkowie, którzy już mają swoje zdanie.
Tak. Emilka jest moją przyjaciółką taką trochę, mogę z nią porozmawiać o różnych rzeczach takich niekoniecznie dzieciowych już. Michał to już kawaler, też jest bardzo pomocny, piecze nam ciasta. <laughs> A tych dwoje małych to są takie nasze oczka w głowie, tak? To są takie nasze radości. To nie tylko dla nas, bo dla bliźniaków również, tak? Potrafią ich rozśmieszyć, potrafią się z nimi bawić. I jest kolorowo, jest wesoło, tak? Także jedno dziecko dla nas to by było nudno.
Często jest tak, macie czwórkę dzieciaków, że tego czasu brakuje rodzicom dla siebie, nawzajem, na rozmowy, że wszystko się kręci wokół dzieci. Czy wy to też tak odbieracie? Czy wy straciliście siebie wtedy, kiedy się pojawiły dzieci?
Nie.
Nie.
Może mamy mniej czasu, żeby pobyć we dwoje, tak? No tego czasu to na pewno jest mniej, żeby pobyć we dwoje, ale nawet jak jedziemy i mówimy sobie, nie rozmawiam o dzieciach. Nie da się, <laughs> nie da się, bo po prostu zaczynamy jakiś temat i zaraz jest, a wiesz, Emila albo coś tam, albo Ignaś coś tam.
No bo to jest wasze życie, ja to też mam ze swojego życia. Kiedy jedziemy na przykład na weekend, to pierwszy dzień jest taki zawsze fantastyczny, ale już od razu ta tęsknota po pierwszym dniu przychodzi. I to jest tak silne, że aż chce się o tym mówić, że się ma dzieci, wspomina się i nawet czasem <laughs> ogląda zdjęcia, a przecież to było wczoraj.
Też jest fajnie we dwoje, super jest też, ale my już jesteśmy tak z nimi związani, że nam jest super z nimi, tak? Że to nie jest tak, że z nimi to jest źle, nieprawda.
Kochanie, chciałbym Ci bardzo podziękować przede wszystkim za to, że obdarzyłaś naszą rodzinę takim szczęściem, które mamy, pracą, którą poświęcasz czas cały dla naszej rodziny, dla nas wszystkich i że jesteś z nami, że utrzymujesz całe ciepło naszej rodziny, naszego ogniska domowego, tak jak to jest i jesteś bardzo wspaniałą żoną, matką. Bardzo Ci dziękuję i obiecuję Ci, że jak następny raz będę mógł, będzie okazja, oświadczę się klękając na kolano.
Tomek, jesteś moim mężem, przyjacielem, najważniejszą osobą w moim życiu. Zawsze byłeś, odkąd się poznaliśmy. Dla mnie byłeś najważniejszy. Jesteś i będziesz. Kocham Ciebie za wszystko. Za to, jak mnie przytulasz, jak mnie wspierasz. Za to nawet, jak mi czasami okrzyczysz, że coś robię źle. Kocham Cię za to, że po prostu jesteś. Szanuję Twoją pracę, szanuję to, że jesteś dobrym człowiekiem, szanuję to, że potrafisz ze wszystkimi rozmawiać, szanuję to, że każdy człowiek jest dla Ciebie ważny, wartościowy i to jest dla mnie ogromnym wsparciem w drodze wspólnej przez życie. Kocham Cię mocno i zawsze będę kochała.
Zostańcie z nami, poznajcie kolejne rodziny, tak wyjątkowe jak rodzina Dagmary i Tomka. Podzielcie się wrażeniami na naszych profilach społecznościowych. Rodzina jest super. Subskrybujcie też nasz kanał YouTube. Do zobaczenia!